O, o. Hej, hej. Opowiem Wam teraz krótką historię teksańskiego kapelusza, który mam na głowie. Otóż dziewięć lat temu byliśmy z wycieczką z nadleśnictwa we Włoszech. Tam zaliczaliśmy trochę terenów. Ja wiele razy byłem we Włoszech, ponieważ moja siostra mieszkała na południu Włoch, aż na, na końcu obcasa włoskiego, w okolicach Taranto i w samym Taranto lub Tarencie, różnie na to mówią. Natomiast wtedy byliśmy w Prowansji i w wielu innych miejscach, ale zakończyliśmy jak gdyby naszą wycieczkę z nadleśnictwa w Rzymie. Oczywiście dostęp do centrum był utrudniony i na przykład do Watykanu trzeba było jechać metrem z przesiadkami. No ale ja już tyle razy byłem w Watykanie i w Rzymie. dziewięć lat temu już nie było naszego papieża. Także byłem tylko raz, jak gdyby w tym miejscu przy nowym papieżu. Natomiast w, w, na, gdzieś tam niedaleko w sumie z centrum, dwie stacje metra, mieszkały, mieszkała bratanica mojej żony, której mąż z, Teksas, z Teksasu, Teksańczyk, był przy szkole NATO generałem, jakimś tam wykładowcą. No i pojechaliśmy metrem odwiedzić Dominikę. No i bardzo przyjemnie spędziliśmy wtedy dzień u niej. No i dostałem ten fajny kapelusz. Jak wracałem później metrem na miejsce umówione z naszą wycieczką z nadleśnictwa, to miałem ten kapelusz na głowie. No i <laughs> wszyscy byli zachwyceni i w metrze, i później w naszym autobusie, nie? Wszyscy sobie robili zdjęcia w tym kapeluszu. Przypomniałem sobie o nim wczoraj. Byłem odwiedzić kolegę w szpitalu kolejowym w Bielsku na oddziale paliatywnym. Okazało się, że nie mogłem do niego dotrzeć, tylko przez balkon mogliśmy rozmawiać. No i on niestety e, Ma, jest po tracheotomii, więc musiał sobie tu przytykać coś, żeby wy, wyartykułować cokolwiek. Jest odżywa, odżywiany zewnętrznie. No i no nie wiadomo, co mu jak gdyby sprezentować. I mówię do niego: Józiu, czego chcesz, co ci przywieźć, nie? Bo tam przywieźliśmy jakieś mu rzeczy na wymianę, przez portierę przekazaliśmy. I, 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 i w sumie, czego sobie życzysz, Józek? A on mówi: kapelusz. <laughs> A ja mówię: co będziesz w tym kapeluszu chodził po oddziale paliatywnym, po szpitalu? No będę, jest, będę gościem. No i muszę mu <laughs> dostarczyć ten kapelusz, dlatego sobie o nim przypomniałem. Teraz Józek, muszę spełnić jego życzenie. Mam nadzieję, że zdążę. Mam nadzieję w ogóle, że wyjdzie z tego. Modlimy się wszyscy o niego, chociaż nie będzie to łatwe. Ale pomódlcie się o niego. W każdym razie taka jest krótka historia tego kapelusza, który dostałem w prezencie od Dominiki. Wprawdzie w Rzymie, ale prosto z Teksasu. No taki sobie teksański kapelusz oryginalny. No fajny jest, ale na upały chyba nie bardzo, bo to nie, nie oddycha tak dobrze, nie? Także niby, niby na upały, bo, bo cień robi, ale oddychania tu nie ma, także głowa się poci. A Józek zawsze pożyczał, bo jak robił jakąś szlagę, jak gdzieś tam szedł na, z dziadami i, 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 i gdzieś tam na, po prostu e, uczestniczył w Żabnicy, tutaj gdzie, gdzie mieszkam teraz, uczestniczył w takich różnych imprezach związanych z miejscową obyczajowością, kulturą, <laughs> to oryginalnie się wyróżniał w tym kapeluszu. No i teraz, mimo że go dopadło choróbsko wstrętne, po prostu chciałby sobie w szpitalu chodzić w tym kapeluszu. Także mu dowiozę. To taka krótka historia kapelusza. No to chciałem Wam jeszcze pokazać, no, no może Wam pokażę. Zrobiliśmy w Żabnicy w dziewięćdziesięcioletnim domu. Udało nam się odtworzyć część beli, które nie były zatynkowane. No to te bale miały zniszczoną tą mechooptykę, te warkocze. No i znaleźliśmy ostatniego Mechooptyka na Żywiecczyźnie, który zajmuje się tym i mieszka w Sopotni koło wodospadu. No i siedział tu trzy tygodnie i zrobił tu cuda. W każdym razie pokażę Wam trochę tej mechooptyki yy, zrobionej, wyszczotkowane, nowe warkocze i tak dalej. Także jest tu w kuchni tylko taka mechooptyka, bo reszta domu była zatynkowana niestety i nie dało się tego odzyskać. Trzeba było zrobić regipsy na bale, no bo jak skuliśmy tynk. Natomiast tu jest taka oryginalna mechooptyka w całej kuchni. Tu Wam pokażę jeszcze kawałek, kawałek fajnej rzeczy z tego domu. Tu w Żabnicy na przykład są żarna działające, które żeśmy odtworzyli, leżały w sianie w stodole, jak żeśmy to kupili dziesięć lat temu. No i udało nam się to jak gdyby odtworzyć i uruchomić. I żarna działają, można sobie zrobić prażuchy na tym, na tym piecu. O, także jest fajnie, jest klimatycznie. Otworzyliśmy stary kredens. Tu jest ten salon drewniany, który żeśmy przedzielili trochę takimi fajnymi rozsuwanymi drzwiami. Jest tu dużo ciekawych rzeczy. Można się nimi pochwalić. Natomiast myślę, że zrobię kiedyś o tym osobny film, jak już skończymy wszelkie remonty. No to by było na tyle. Wasz leśnik w Beskidach. Trzymajcie się. Aha, mamy jeszcze bardzo dużo porcelany z Bolesławca różnej, bo jakoś od lat, jak jadę z żoną do Bolesławca, to nie możemy się oprzeć. <laughs> Trzymajcie się. Do usłyszenia. O, ten krzyżyk też jest, jest z tego domu dziewięćdziesięcioletniego. Być może otworzymy tu agroturystykę. Będzie to agroturystyka w pasiece, że tak powiem, <laughs> bo niedaleko domu jest pasieka. Prawdopodobnie będzie się nazywała agroturystyka w pasiece nad Żabniczanką Żabnicy.
O, trzymajcie się. Tu Andrzej Leś, Andrzej Eisler, wasz leśnik w Beskidach. Od przyszłego roku emeryturka. Hej.